Cześć moi kochani, w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić poduszki na łóżko oraz na sofę. Nie przedłużajmy, lecz zaczynajmy. Auć! Sorry. A i pokażę pod koniec filmiku mojego nowego petka. Chyba nie będę wieszczył filmiku, ale może jeden będę wieścił. Potrzebne będą taśma klejąca. A, czekajcie, taśma klejąca, nożyczki, dwa waciki i to wszystko. Najpierw pokażę, jak zrobić poduszki na takie łóżko. Mam gdzieś szufladkę w razie czego. O. Czyli takie o. Po prostu bierzemy jeden wacik, składamy go na pół i taśmą klejącą po prostu kleimy tu i powstaje nam takie coś. I po prostu ja mam takie dwie, kładziemy, a kołderkę to musimy zrobić z innego wacika, czyli położyć. I voilà. Teraz na taką sofę. Ja postanowiłam zrobić takie mniejsze, więc pierwszym rzeczą, jaką robimy, jest to składanie wacika tak na pół. Zobaczcie, tak na pół, tu na pół wacika. I jak teraz to na kolejny, czekajcie, trzeba równo tutaj i kolejny raz na pół. Teraz odstawiamy je na bok, żeby się nie rozwaliły. A i rozwaliły się. Bierzemy taśmę i trzeba znaleźć, żeby się to odkleiło, nie? Au! Mam. Kawałek. Następnie i auć. Chodź tu. I następnie sklejam to taśmą akurat. Taki pasek sobie taśmą. I gotowa jedna poduszka. Teraz drugą. Wiem, dla przypomnienia drugą. Czekajcie, a i tu kupię taśmę. Ach, mam nadzieję, że dobrze widać.
Odcinamy kawałek taśmy. Bierzemy wacik, składamy go na pół, tak. I potem jeszcze raz na pół. Coś i po prostu sklejamy taśmą. Takim jest. I gotowe dwie poduszki. Mamy sofę. Jedna jest poduszka tu, a druga jest poduszka tu. Bardzo fajne. Zmieści się na razie jedna osoba, ale przecież poduszki można zdjąć. Się zmieści już na przykład dwie osoby. Więc a teraz pokażę wam mojego nowego petka. Nie jest w stanie dobrym nawet. Jest w stanie niedobrym. Tak, o, sorry. Tak go już niestety dostałam, lecz to nic nie zmienia, że nie jest petkiem. Au! Więc tym petkiem jest taki oto króliczek. Ma dziurkę. Wygląda tak. Czekajcie. O, wygląda tak. Jest bardzo słodkim króliczkiem, mi się podoba, ale widać, że jest idealny. I z tyłu też, ale tutaj mają te plamki są brudne, tutaj te uszy są brudne, próbowałam już wyczyścić i nic naprawdę. Nic w środku. Tutaj mam brudne. Tutaj, tutaj, ale oczko bardzo słodkie, zobaczcie. O, takie słodziaśne, ale zdziaszy z niego, ale jest w stanie tragicznym. Naprawdę, naprawdę, ale jest tak jest piękny. On się patrzy w inną stronę, więc do następnego odcinku. Pa! Czy to było proste? Czy te poduszki były proste? No oczywiście, że tak. A i zrobiłam szafkę nocną. Zrobiłam szafkę nocną. Wygląda on tak. Zrobiłam dwa, obkleiłam kolorowym obkleiłam dwa pudełka od zapałek. Okej. I po prostu mamy taką szafkę nocną z szufladami. Więc jak mówiłam, do następnego odcinku. Pa, pa!